Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Śródziemie Cień Mordoru. Lecę do kolejnej misji głównej związanej z Gollumem. On nam więcej powie. Przysiągł wierność jasnemu panu.
When I go into a fight, I always want a good hunter by my side. Nothing beats seeing one of their spears punching through a head or two.
No i wyjdź spod tego wozu. I zbieramy rozproszone wspomnienia.
Sweet little Raxus, where does it hide?
Desecrate one more body and your corpse will join them.
Show me another treasure from your dreams.
Yes. We will prove ourselves, bright master. We will prove we are friends.
Take us to it.
Yes. Come. This way. Come on. Come. This way. Must follow us, bright master, to the treasure.
I teraz przyszło nam podążać za Gollumem.
Last we sneaked here, no orcs. They spread like poison.
Game was slow, but I'm fast. Try to escape like this, and I won't catch you. I will kill you.
I wychodzi na to, że będziemy musieli się całą drogę skradać.
What? What was that awful shrieking I heard?
No, stary, idź już.
The hammer's the toughest son of a Mordor's ever seen.
<laughs> Zawsze mnie bawiło to, jak on sobie kica.
Nasties above kills them.
Bright Master takes us to the precious.
Jest kolejny strzelec.
We shows him, he shows him, and he rewards us.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie?
Seen a lot of action.
Sharpsies up there, there.
Be shifting off somewhere else.
We likes the Bright Master, the royal one.
Dobra, dwóch załatwionych. On sobie kica i śpiewa.
Small sweet, like flopping fishes. But filthy tricksy ranger comes along. Craggy ranger, smelly stinky ranger. He hurts us, he steals from us like Bagginses, Bagginses. He'll show us, then we'll take it. He'll show us, then he steals it. No, no. We'll take it from him. We'll take it from our sharpest of sharpsies. <laughs> But not hurting, no hurting. Gentle Sharpsies shows us Bright Master. Here goes. We wait here for you.
Odszukać relikt. I za śladami Golluma. Żadnych uruków tu nie ma.
Your friend seems quick to lead us to danger.
Knowledge of my past is worth any trial.
Leciałem na skróty. Tutaj kolejne skróty. Coś mi się to nie widzi. Aha, bo tu jest koniec. Diadem. Wyglądał identycznie. Jak to widmo, co ma na głowie. Dokładnie.
It is so fine a gift.
What a gift. But where is the precious?
Little thief!
Come here! Release him. Why do we chase these dreams? They offer no answers, only more questions! These are not mere dreams. With each vision, my power grows stronger.
Still looks after us. The ranger should go now. Very dangerous here. We wait at the ancient tower for him.
Wow! Kolejne jakieś paskudne bestie. Jeszcze do tego świecą. O, co mamy tu? Upiorny błysk. Piękna sprawa. Po każdej naładowanej serii ciosów można użyć upiornego błysku. Plumy! I kolejne plumy! One się nigdy nie kończą. Pokonaj gule. Jest ich tu trochę. Trochę, mało powiedziane. Będę sobie pomagał tak upiornym błyskiem, bo działa obszarowo. Jest doskonały do załatwiania guli. No dokładnie.
That halfling Gollum will betray us to the Black Hand the first chance he gets.
Wykonane łącznie z celem dodatkowym.
He has no love for the Dark Lord. That creature has a part to play in the fate of all Middle Earth. I can feel it.
Tak samo mówił Gandalf, że ten stwór ma coś do odegrania.
Rockman says he killed the Tark and got a whole barrel of grog to himself. No, he didn't.
O, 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 o.
He stole it from the boss when he was too busy yelling at some pinskins. That idiot couldn't kill the Tark if his weapons were on fire.
Niech się trują.
Niepotrzebnie to robię.
Wait. I smell something.
Ale jest niezła zabawa, jak oni <laughs> zaczynają pić, a tu się potem zaczynają bić.
Stay on your guard. They might come back.
Ja sobie wskoczę tutaj, trzeba wodzów kilku załatwić, bo aż czterech. Jeszcze trzech. Może być ciężko. Nie są prostymi przeciwnikami, sami wodzowie.
Prove no weapon can touch us.
The captain's fighting again?
I
They need to get it together and quit their squabbling.
zabij 20 nie odnosząc ran. Spoko. I wtedy wywabimy kapitana. Ten odcinek może się trochę przedłużyć. Jak mówiłem, zabijanie kapitana nie jest prostą sprawą. Jest trzech. Ten był tylko na dobitkę. Ładnie, szybko się udało załatwić tego z tarczą. Jak na razie jest po cichu. Po cichu. To jest jakiś kapitan.
Noruk.
Pojawili się. Niestety. I najprawdopodobniej będą bronili swojego wodza. Może po prostu zacznę od niego i będę miał po prostu prostszą sprawę.
I see the ranger.
Finalnie.
I'm gonna kill him slowly.
Dobrze, nie odnosząc żadnych ran, właśnie. To się może okazać trudne. No, jest.
I thought I heard something.
Kolejny załatwiony w miarę po cichu. Czy oni stoją koło jakiegoś ogniska, beczki grogu, czegokolwiek, co mogłoby mi pomóc?
I saw the task get hauled so badly he dropped his axe. I gave the axe back by burying it in his skull.
Nie. Nie mam informacji na temat tego kapitana. Może po prostu spróbuję go przestrzelić. Niewrażliwy na ataki z dystansu. Jeszcze inaczej. Spróbuję go zwabić, może z góry go załatwię.
See new tracks mean one thing. Put down your grog, grab a weapon, and get ready for hunting season.
Wow. Nie zostało mi wiele strzał.
We must be doing a good job. Not to hang me up! Just moved.
Niewiele brakło.
Man swine!
Hope you're ready for a quick death. I've no taste for showmanship.
Ale mój plan na niego jest taki. Wróg cię trafił. Jest odporny. Nie tego chciałem załatwić, cholera. Załatwione. Także będę musiał powrócić do tego. Jednym słowem, nie opłaca się z nimi walczyć. Tylko czy tu jest jakiś kapitan? Nie widać. Spróbuję jeszcze raz. Próba druga.
Prove no weapon can touch us.
Zabić 20, nie odnosząc ran.
We're not doing much of anything here.
Pozbędę się tego. Z tym nie będę się męczył. I żadnego alarmu nie ma. Przydałoby się kolejnych. Tam jest kolejny. I nie żyje. 11. 11 mi jeszcze potrzeba. To jest paskudna, okrutna bestia.
Tu jest ich dwóch. Ośmiu, tylko że tu ich już nie znajdę. Jest tam grupka przy ognisku. Jak dla mnie bomba. Jest jeszcze dwóch z tarczą. O, zauważyli mnie. Jak można było tak ominąć?
I heard the slave master say that the Grey Walker skins the orcs he captures. Do you believe everything you hear? They also said you could fly.
Chodź, chodź, kolego.
I see him! The ranger!
I tym razem padnie. Jest okej. Czterech. Czterech mi brakuje.
A hunter who's good at hurling spears can fend
Don't any try against
Czy ja znam jego? Znam. Będzie ciężki.
I'm worth a look, a body. You hear that? Go on and see what it is. And fly!
Looks like my boys need to learn a few things.
Ale wrażliwy na atak techniki bojowe, więc spróbuję jego egzekucją załatwić.
I'll start by showing them how soft skins bleed.
Everyone hit him together!
Nie tego!
Gotta light a signal.
Ready to face us all, Torg.
Tych z tarczą się pozbywam jako pierwszych. Jeszcze kawałeczek.
Fool, not today! Didn't you hear me? The Dark Lord himself will avenge my death.
I ostatni cios, decydujący.
You will regret this.
I łeb poleciał. <laughs> Zostało mi trzech kapitan, trzech wodzów. Także ja wam podziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Komentujcie, porozmawiajmy sobie w komentarzach. Subskrybujcie, żeby wiedzieć, czy są jakieś nowe filmiki. I łapki w górę, jak się podobało. Na razie.